Rozwiąż rebus. Mega... <laughs> No nie! No nie! Miś Uszatak kocha wszystkie dzieci <laughs> oprócz ciebie. Ojej! I tutaj mamy już mema z nowym brawlerem, moi drodzy. Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi i to jest kolejny odcinek z przeglądu memów. I dzisiaj <laughs> jestem sam. Więc tak, moi drodzy, dzisiaj będziemy ponownie sprawdzać najśmieszniejsze memy z Brawl Starsa, które wy stworzyliście, więc mogą być też nieśmieszne. Tak czy jak wspomnę, że co odcinek jest konkurs na takiego jednego megaboxika, więc jeśli chcecie go zgarnąć, zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie ten kanał oraz wbijajcie na mój drugi kanał, bo słuchajcie, za każde tysiąc subskrypcji do końca tego miesiąca na moim drugim kanale będę otwierał jednego megaboxa na kontach widzów, czyli mogę nawet na twoim koncie otworzyć. Wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał i mój drugi, na którym to będą różne inne gry, no nie wiem, C S, będzie Fortnite, będzie nawet więcej Brawl Starsa, więc każdy prawdziwy widz powinien zasubskrybować ten kanał, który znajduje się w karcie na górze. Ponadto niewiele brakuje nam do pół miliona, więc y, fajnie jakbyście po prostu zostawili tego subskrybera. Napiszcie też w komentarzu swój nick z Brawl Starsa, no i dziesięć tysięcy łap w górę, kolejny przegląd memów. Tak czy jak, moi drodzy, czy jesteście już gotowi na inbę?
Kto ma ręce, niech podnosi w górę je.
Więc słuchajcie, mamy nowe rozporządzenia, jeśli chodzi o hasztagi. <laughs> Jezu. Okej. Słuchajcie, w takim razie wchodzimy na dobry, dobry mem. W takim razie, co, co my tutaj mamy? Mega box, osiemdziesiąt gemów, dwadzieścia cztery złote. Ej, dlaczego tutaj jestem ja? Dlaczego tutaj jestem ja? Halo!
Halo! Spacja!
Maksym! Ma... Proszę mi wytłumaczyć, dlaczego robicie ze mnie jakiegoś głupka i retarda? Którym oczywiście nie, nie jestem. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Nie, ale... Ale to jest prawda. Jakbym wam powiedział, że o, w dzisiejszym odcinku macie do wygrania osiemdziesiąt gemów, nie, to nikt by nawet nie brał udziału w jakimś konkursie. Jakbym powiedział dwadzieścia cztery złote, ktoś by powiedział i to jest, nie wiem, półtora paczki fajek. Nie palę fajek, więc nie wiem, ile one kosztują. O, i tutaj mamy, tutaj mamy, i tutaj mamy już mema z nowym brawlerem, moi drodzy. Z nowym brawlerem. No bo nie wiem, czy rozumiecie ten żart, ale on nazywa się Tick. TikTok? Nie? Przepraszam. Order dla Yoshiego, bo jego kanał jest bardzo fajny i pomysłowy, tak jak twój mem. O Jezu, cóż to za, cóż to za pozytywny order. Co prawda wykonanie jest paskudne. I moja mina...
Te, też jest taka dziwna, aczkolwiek dobrze no. Słuchajcie, pozytywne ordery jak najbardziej. Ja tutaj szanuję, dałem ci tutaj serduszko.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest M M O Auctions
kropka com. Nowa, całkowicie darmowa platforma z ogłoszeniami dla graczy. Kupujesz, sprzedajesz i wymieniasz co chcesz i z kim chcesz, bez żadnych fee i kosztów. Dodawanie ogłoszeń jest darmowe, bardzo proste i trwa kilkanaście sekund. W prosty sposób możesz skontaktować się ze sprzedającym czy kupującym i samemu dogadać warunki transakcji, bez żadnych prowizji i stresu. Jeżeli jesteś graczem, to polecam ci tę stronę, a wpisując kod M M O START otrzymasz pięć darmowych wyróżnień ogłoszeń o wartości dwudziestu pięciu dolarów. Link w opisie, zachęcam do rejestracji.
Dość.
Chyba nie rozumiem tego, ale dobra, mamy tutaj order Supercella, bo on nie ma pomysłu na skiny, a ty nie masz pomysłu na memy. O tak! To jest lepsze niż ten mem. Nie wiem, mo-, może po prostu go nie rozumiem. <laughs> O, co my tutaj mamy? Order śmieszków Yoshiego, bo twój mem jest tak samo zajebisty jak ta grupa. No jest kolejny, kolejny pozytywny order. No ja się bardzo cieszę z takich orderów, no. <laughs> Rodzaje bólów głowy. Migrena, nadciśnienie, stres. Gdy otrzymasz minus siedem pucharków. Order sąsiada, bo ten mem jest kradziony. <laughs> Ojej! Ojej! Tego się nie spodziewałem. Maść na ból dupy. Najlepiej stosować w krzakach. O Jezu! Ojej! Dwa tysiące reakcji prawie. O Jezu, gościu. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra, słuchajcie, wejdźmy w takim razie w zakładkę epicki mem. Właściwie to w hashtag epicki mem. I dobra. I mamy tutaj potrzebuję pułapki. Powiedziałem pułapki. <laughs> Perfekcyjnie. Ojej. Co my tutaj mamy? Miś Uszatak kocha wszystkie dzieci <laughs> oprócz ciebie. Ojej! Jacy wy jesteście ostatnio ofensywni na tej grupie! To ja jestem w totalnym szoku, nie? Naprawdę jestem w totalnym szoku. Dobra, przyglądnijmy się na chwilę stronie głównej. Oj, patrzcie, przypominam o konkursie na iPhone'a osiem, moi drodzy. No i nadal zostały, no teraz jak to ten film będzie wrzucony, to zostały trzy dni, więc moi drodzy, bierzcie udział w konkursie na iPhone'a. Zostały trzy dni, wystarczy pięć minut, żeby to zrobić, a możecie wygrać <clears throat> iPhone'a ósemeczkę. Więc dobra, co my tutaj mamy? Admiros, Admiros, ty jesteś po prostu... Ty po prostu ostatnio to na mojej grupie jesteś... Jesteś, nie wiem, no naprawdę, na, naprawdę, Admiros na mojej grupie ostatnio to podbija, podbija tą grupę, to co mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć? Google Chrome, a tutaj mamy tryb incognito, no coś pięknego, coś pięknego. Mamy tutaj coś z nowym brawlerem, moi drodzy, Order Ticka, bo tak jak on, przyczepiasz się do wszystkiego.
Ej, to jest kozackie, to jest kozackie. On nic <clears throat> nie przyczepia, ale odczepia głowę. Zresztą i tak nie ty robiłeś. No i mamy tutaj chłopa, co się przyczepia. <laughs> Ale ze mnie... Ale, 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 ale z ciebie śmieszek już. <laughs> Ej, to jest taki plus jeden, nie? To jest taki plus jeden. Jak pamiętacie moje odcinki z openingów, by the way, jeśli chcecie opening, zostawcie tutaj piętnaście łap w górę, to zrobię znowu jakiś opening, moi drodzy. To po prostu chyba, chyba wiecie, że, że ten Colt to już jest mem po prostu na moich openingach. Colt to jest już największy mem na moich openingach. Dobra, słuchajcie, no tutaj trzeba, trzeba uwzględnić fanarty jakieś, bo ten fanart jest naprawdę bardzo ładny. Jagoda tworzy naprawdę bardzo ładne fanarty. Daję ci serduszko, jest naprawdę bardzo ładny. Dziękuję ci za ten fanart na grupie, ale fajnie jakbyście robili fanarty bardziej związane ze mną, bo to też jest moja grupa, więc możecie mnie, nie wiem, łączyć z postaciami z Brawl Starsa i tak dalej i to by było mega fajne. Jakbyście przerabiali mnie na postacie z Brawl Starsa i to, to by były takie fanarty. Możecie też robić jakieś śmieszne fanarty, żeby po prostu się pośmiać. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. O Jezu, i w krzakach siedzi. Jezu, ty, ten ból to jest tak, to jest tak zmemowana już postać, tak znienawidzona. Po prostu ona dostaje największy bullying. Jakbyście nie wiedzieli, co to jest bullying. Znęcanie się.
Znęcanie się.
Bullying.
Dokładnie tak. Rozwiąż rebus. Mega... <laughs> No nie! No nie! Mega... Mega wąż dziewięć. O Jezu. Nie, róbcie więcej rebusów, więcej rebusów, poproszę więcej rebusów. Rebusy są naprawdę świetne. Huh. O mój Boże, nie, nie róbcie takich rzeczy, mordy, nie róbcie, nie róbcie, nie róbcie. <laughs> Ojej, Six Nine by the way. Ja, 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 ja czekam, aż on, aż on wyjdzie, naprawdę, czekam, aż on wyjdzie. <laughs> Co wy robicie z tą grupą? Co wy robicie z tą grupą? I słuchajcie, tutaj moja przyjaciółka Sandra wstawiła właśnie e, fanarta. Takie, to, to, to jest piękne, to, to jest piękne, to jest, to jest bardzo ładnie wykonane. No co mogę powiedzieć więcej? Kiedy twój kolega mówi ci, że kupił ci Leona, <laughs> oczekiwania, rzeczywistość. Ojeju, dwa tysiące reakcji. Optimus Prime, Prime, znana postać z serii Transformers. I ten nowy skin. Jezu! Więcej, więcej. To po prostu wyszła aktualizacja, nawet jeszcze nie, bo dopiero wyszła zapowiedź, a wy już robicie masę memów związaną z aktualizacją. To się szanuje. Tak, takich widzów ja kocham. Kocham cię, Arek.
Mówienie, że memy o Rosie nie są śmieszne. Mówienie, że memy o Rosie są śmieszne i to mega cool. Mówienie, że memy o Rosie są nieśmieszne i publikowanie ich minutę po tym. Yy, to, to, to jest kwintesencja, to jest, to jest, to jest kwintesencja grupy śmieszki Yoshiego, bo tutaj są same osoby takie i to już jest nieśmieszne, to, to już jest nieśmieszne. Bo na przykład ja tak powiedziałem, a później się okazuje, że wrzucają to samo chwilę potem. Więc po, pozdro. Oj, słuchajcie, a ty co masz na kanale Yoshiego? Zosia, Zosiu, słuchaj, to, to jest bardzo miłe, tutaj już zostawiłem serduszko. No, według mnie każdy prawdziwy widz powinien mieć właśnie taki szary przycisk tam na dole i na moim drugim kanale. No nie, no nie ma innej opcji, nie? Choose wisely. I tutaj mamy, słuchajcie, tyle skinów. O Jezu, nawet ten do Crowa. Plus sto osiemdziesiąt osiem megaboxów czy Pro Stand od Apple'a. Eee, to, to, to ja bym wybrał skiny. Napiszcie w komentarzu, co, co wy byście wybrali, bo serio. W życiu pewne są trzy rzeczy. Narodziny, śmierć i to, że ból... <laughs> i to, że cię zabije ból w krzakach. Dokładnie tak, moi drodzy. I tym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, koniecznie z dzwoneczkiem oraz nie zapomnijcie wbić na mój drugi kanał, który znajduje się tutaj. Ponadto nie zapomnijcie też e, wbić na Discorda oraz na grupę Śmieszki Yoshiego. No i przypominam, że każde tysiąc subów do końca tego miesiąca na moim drugim kanale to jeden megabox dla was, e, który rozlosuję i będę otwierał na waszych kontach. Więc subskrybujcie, tyle.